Jak ćwiczyć się w pamięci? Ewagriusz pięknie tutaj pisze, kto pamięta o Twojej świątobliwości, ten pamięta o cnotach, a kto pamięta o cnotach, ten pamięta o Bogu, który obdarzył Cię źródłem miłości, tryskającym bez zawiści dla wszystkich jednakowo. I to pisze do Rufina, czyli swojego przełożonego klasztoru. Ta pamięć jest piętrowa. Pamięta o Twojej świątobliwości, pamięta o cnotach, pamięta o Bogu i o Jego darach, które powodują, że wszystkich traktujesz jednakowo, że nie masz względu na osoby. I jeżeli jesteśmy wdzięczni, jeżeli o kimś pamiętamy z taką wdzięcznością, to umiemy w nim zobaczyć to błogosławieństwo Boże w taki piętrowy sposób. I warto patrzeć na to, co jest głębiej, co jest dalej. I jeżeli taką pamięć, taką, takie dziękczynienie w tej pamięci po prostu praktykujemy, to rozwijamy się wtedy duchowo, bo również w nas samych zaczynamy doświadcza-, widzieć i doświadczać Bożego błogosławieństwa, nie tylko na jednym poziomie, ale na wielu poziomach, bo Pan Bóg w nas działa na wielu poziomach.